Teraz odeszłaś w świat ducha. No, jak się czujesz w tym świecie?
Mm-mm.
Co?
Mm-mm. Nic nie powiem.
Co byś chciała powiedzieć nam?
Nie mogę powiedzieć,
Tak?
bo jest tak. Musiałabym używać takich słów, takich górnolotnych, a ja tego nie lubię i nic nie powiem.
Mhm. A jak się w tym świecie czujesz?
Też tak górnolotnie.
Mhm. W tym świecie masz dostęp do wszystkich informacji swoich. Możesz w tym świecie teraz odnaleźć nawet powiązania karmiczne z innymi osobami, z którymi kiedykolwiek miałaś kontakt. Dzisiaj widzę, twój kontakt z Ałą jest bardzo bliski. Czy czujesz tą energię kiedykolwiek znałaś w poprzednich wcieleniach? Energię Ały.
Wielokrotnie.
Zobacz, odnaleźć taki najbliższy, najpiękniejszy, najprzyjemniejszy związek wasz karmiczny w poprzednich wcieleniach. Zobacz, jaki to jest czas.
Wygnanie,
Tak.
jakaś taka w czerwonej poświacie pustynia
Tak.
i dzielimy się ostatnim łykiem wody, a potem to wszystko ucieka.
Mhm.
Ale tak, <clears throat> ja nie wiem, chyba jesteśmy mężczyznami.
Mhm. Wygnanie, pustynia. Jak Mojżesz prawie pustynia, nie?
Mnisi, nie, mnisi, nie.
Nie.
Nie, nic z tych rzeczy, jacyś mnisi. Mi się wydaje, że byliśmy tacy niepokorni.
Mhm. Mhm.
Że chyba wiedza taka, która nie powinna być nam dostępna. I dlatego nas wygnali. Piasek jest strasznie gorący, ja stąd idę.
Gorący piasek jest.
Nie, ja już tamtąd wyszłam, to stopy.
Jesteście mężczyznami?
Chyba tak. Tak. Suknie mamy, szaty. I na ten upał to w ogóle jest takie nielogiczne.
Mhm. Mhm. Zostaw tamte wcielenia. Zobacz inny związek, w innym życiu związek karmiczny.
Długie sukienki.
Tak.
Ale nie falbaniaste. Ale są domy, żadne pałace. Domy są. I jedna drugą jakoś chroni. A, bo my robimy różne takie niedozwolone rzeczy.
Tak.
<laughs> Tak jakby jedna drugiej miała alibi dawać. Ale to jest niebezpieczne.
Mhm.
To jest niebezpieczne.
A czym się zajmujecie?
To, że czarami, to takie oczywiste.
Mhm.
Ale jeszcze jest to, że ja nie. Ale Ała ma strasznie dużo różnych romansów i tam różnie to jest z tym.
Aha.
Ja muszę to ukrywać, bo by nas chyba ukamieniowali.
A w jakich to czasach żyjecie?
No grubo przed średniowieczem.
Mhm.
Ja nie umiem tego określić, ale grubo przed średniowieczem.
W jakiej rodzinie jesteście?
Średnia rodzina, to żadne wyżyny, żadne niziny, takie przeciętności z tym, że wejście do domu jest białe i rzeźbione.
Mhm.
Ale te rzeźby są takie tak gęsto, takie jakby balustrady, ale na tle.
Mhm.
Tam jest bardzo czysto. O, jak tam jest czysto.
W jakim to kraju? Jaki kraj?
Ja nie wiem, czy to nie są Włochy.
Mhm.
Ale jest czysto, są takie... Te rzeźby są takie jak... One nie są z marmuru, one są takie jak sztukateria.
Mhm. Dobrze, zostawmy to sobie.
To musi być gdzieś Rzym.
Aha, a czy dzisiaj poprzez tutaj w jakiś sposób możesz pomóc?
Ałusi?
Tak. Pomóc jej
Tak.
w życiu, jakiś tam, jak możesz pomóc, znając jej podświadomość?
Ja po to się tego uczę też.
No to zobacz teraz jej romanse z poprzednich włoskich, prawda, klimatów. Czy one się przenoszą na obecne jej życie z partnerem, z partnerami? Czy one przenoszą się? Czy tu mamy powiązania karmiczne z poprzednich wcieleń?
Z Olafem.
A
Tak.
z tym Januszem chyba też.
Mhm.
A co tu robi Adam?
Adam.
A wiem, nie, to nie jest romans.
Aha.
A co to?
Dziecko.
Aha. Ktoś z obecnego życia Adam, tak?
Tak, ale to też jest jakieś dziecko.
Jej dziecko.
Nie, nie jej dziecko.
A.
Jakieś jej dziecko.
Jakieś jej.
No to, bo Kasia jest dzieckiem, a Adaś jest od Kasi.
No i co? Ci, co byli partnerami, są dziećmi w poprzednim wcieleniu?
Nie, tam był inny układ, ale Adaś jest ważny.
Aha. To wy wiecie, który Adaś, który to
No zięć. O, dobre określenie.
Sprecyzować.
Ały zięć.
Zięć.
Aha. Kim był w poprzednim wcieleniu?
Trochę chronił, ale to nie w tym czasie romansu. Trochę chronił, a trochę manipulował, tak, ugrywał swoje, ale nie był szkodliwy. Raczej Adam pozytywny.
Mhm. Mamy poprzednie wcielenia. No zobacz, co mamy jeszcze możliwość z poprzednich wcieleń, żeby coś w dzisiejszym życiu naprawić, zmienić, ukierunkować. Jaki widzisz związek?
Nie wiem.
Sama wie. Zobacz teraz, jeżeli już jesteś w polu informacyjnym z przeszłości, co blokuje ją przed wejściem w stan hipnozy?
Oj, ona o tym mówi przecież.
Ona o tym mówi, tak?
Mhm.
Że mówi, że nikomu się nie da.
Ona mówi i mówiła i mówi. I to jest proste. To on jest taki gruby, słuchajcie. On jest zbudowany
Mhm.
z bloków. To nie są cegły, to są bloki. Takie kamienne bloki.
Przed kim ona się chce zamknąć w tej warowni?
To też nie jest do końca tak, że ona chce się zamknąć.
Mhm.
Tak jakby chciała raczej nie pozwolić na to, żeby coś od niej uciekło. I dlatego się trudno do tego dostać.
A co tam jest?
I ja już wiem, tam trochę puściło.
Mhm.
Po odprowadzeniu jego To jest strasznie trudne do powiedzenia, ale ja wiem, o co chodzi. Nie umiem tego zwerbalizować.
A gdzie ma na ciele blokadę? Klatka piersiowa, splot słoneczny, głowa, twarz.
Tu, ale aż tak to i głowa, to tak wyżej do ósmej czakry.
Blokada. Mhm.
Do ósmej czakry tutaj i tam jest taki filtr, ale ten filtr działa w dwie strony, bo ten mur jest taki umowny. On jest z kamienia, ale on nie jest z kamienia, tylko z energii.
Tak. No tak.
I już ja widzę, że jest tam wyłom zrobiony.
No wyłom zrobiony to.
Jest zrobiony wyłom, ale to jest długa praca.
No teraz widzisz, na jakim poziomie można pracować sobie.
Na poziomie
Ósmej czakry.
ósmej czakry i na poziomie czwartej. Trzeciej. Trzeciej, czwartej, ósmej. Nawet nie przez oko. Wysoko przez ósemkę, ale chyba trzeba zacząć od trójki.
Tutaj my to będziemy pracowali. Później będziemy robili terapię. Teraz jeszcze w tym, zostawiam małe, czy w tym pomieszczeniu, tutaj na sali ktoś jest, kogo znałaś w poprzednich wcieleniach, związki z kimś. Z kimś Ela jest.
Ela.
Jest Ela? Elżbieta, tak?
Jest Ela.
Aha, gdzie ją widzisz? Kim jest? Kto to jest?
Ela jest kimś bardzo bliskim, jest dużo młodsza.
Tak.
W dziwnym miejscu jesteśmy.
Gdzie to jest?
Takie dziwne miejsce, Palestyna.
Mhm.
Ale w czasie, kiedy Palestyna nie nazywa się Palestyną.
Mhm. A kim jesteś ty, a ona?
Ja ciotką jestem, ale strasznie jej ciotką, tak.
Jej ciotką. A ona jest co, kobietą?
Dziewczynką, taką podrośniętą dziewczynką i ja mam ją w coś wprowadzić, w jakiś rytuał.
Dziewczynką. Mhm.
Nie, to nie jest Egipt, to jest tam gdzieś
Mhm.
ciemna cera, ale nie tak, taka trochę arabska, a nie
Mhm.
murzyńska.
A jakie to są czasy?
Wtedy, kiedy Palestyna się nie nazywała jeszcze Palestyna. To jest czas Egiptu, ale takiego bardzo wczesnego. Egipt jeszcze nie jest tym Egiptem. Ale już są jakieś miasta. To nie tak, że lepianka, ziemianka. Tam autentycznie są miasta.
Mhm.
I są domy.
Czyli wasz kontakt jest bliski.
Nasz kontakt jest bliski.
Wczoraj, kiedy robiliśmy tu seans z Elżbietą, czułaś emocje.
Ogromny.
No, zobacz te emocje, z czym one były związane?
Zostawieniem dziecka samego w poczuciu pustki.
Aha.
To jest niewyobrażalne.
A czy w tym czasie, kiedy widzisz, jesteś jej ciotką, ile ona ma lat?
12? No już.
Mhm. Co jej pomagasz? Czy zostawiłaś jej?
Nie.
Pomagasz?
I wiem, że wtedy to dobrze, a teraz się we mnie buntuje.
Co się buntuje teraz?
No bo ja ją do ślubu szykuję.
A jej matka? Rodzice?
Nie wiem.
Nie ma.
Chyba nie ma, ale ja to dziecko szykuję do ślubu.
Mhm. Ach, za kogo będziemy swatać? Kogo? <laughs> Będziemy ją żenić, tak? Za kogo wychodzisz za mąż?
Niemiły.
Niemiłe.
Brzydki.
Arab, Żyd.
Ani jedno, ani drugie.
Mhm.
Jakiś taki nieładny.
Ani pies, ani wydra.
Nieładny, ja tego nie chcę, ale muszę to zrobić.
Ale bogaty.
Chyba tutaj właśnie to jest.
Bogaty. Młody, stary.
Ja sama jestem młoda, on uważam, że jest stary, ale on jeszcze nie ma 40 lat.
Mhm.
To jest stary jest.
A ile ta dziewczynka ma lat?
Ona ma 12.
I trzeba ją żenić już.
I trzeba.
Za mąż wydać. Bo Dzieci.
To jest perfekcja.
Jaka ta ciocia niedobra, taką dziewczynkę za mąż oddała.
Ciocia jest dobra.
Dobra.
Ciocia kocha i ciocia musi. Ale to jest tak, jakbym wtedy uważała i ona też, że to wszystko jest w porządku.
Dziewczynka. No i co?
Ona szybko umiera.
Ona umiera szybko.
Dziecko ją zabija i dziecka też nie ma.
I dziecko jak...
I dziecka nie ma i Eli nie ma.
Mhm. Co, jest ciąża i umiera, czy?
Nie wiem, chyba rodzi i umiera. Nie, trudno mi jest to.
Rodzi umiera. Mhm. Dlatego czułaś uczucia, emocje w tamtym sensie. Mamy tu jakieś powiązania, dlatego podobieństwo przyciąga. Teraz zobacz siebie w poprzednich wcieleniach, zostaw Elżbietę. W poprzednich wcieleniach to, co dzisiaj w swojej pracy psychologicznej, psychologa chciałbyś wziąć z poprzednich wcieleń. To, co dzisiaj możesz z czego korzystać z poprzednich wcieleń. Ja jeszcze mam tu poprzednie wcielenie, które odbieram XVI stulecie. Co robisz? 15, 16. Irlandia.
Irlandia. To wtedy były zioła.
Mhm.
Tak.
To inkwizycja, czas inkwizycji.
Trochę jak babka, akuszerka.
Mhm.
I to stąd jest drugi albo trzeci mój kontakt z Joasią. I znowu mi ją zabierają.
Joasia. Joasia, kto to jest?
Średnia córka, mama Małgosi.
Aha. A czy w tym czasie jest kontakt z Ałą ten czas? Czy jest to kontakt z nią?
Ona jest przy mnie.
Ała, tak, ja mam odbiór.
Ale ona jest taka rozsądna. I mówi nie krzycz. Ale jest ze mną. Nie, nie, to nie jest tak, że jest ze mną.
Mhm.
Ale potem nie jest, bo jej nie pozwalają i nie może się przedrzeć.
A kim jest? Kobietą? Mężczyzną?
Jest kobietą. Jest kobietą.
Mhm.
I jak tak zapalają ten ogień.
Kto zapala ogień?
Nie wiem, jacyś A Ała wtedy bardzo głośno krzyczy, bo to ja jestem palona, ale Ała strasznie krzyczy.
Palona.
A potem to jest dymi i gryzie, i boli, i nie chce, i
Odchodzi życie.
tylko najpierw mówię Asi, że ją odnajdę.
Jest Asia. Dobrze. Odpocznij, śpi. Teraz położyła rączki na główce i śpi teraz. Powoli. I śpi.